Cześć, witajcie serdecznie, jestem Kendo i witam Was w dzisiejszym nowym odcinku. Myślę, że wielu z Was kojarzy firmę Patriot. To producent, który do tej pory głównie zajmował się pamięcią komputera, czy to w postaci pamięci flash, dysków SSD, czy chociażby kości RAM. I to była jakoby domena tego producenta. Ale jakiś czas temu tenże producent wprowadził na rynek swoją linię gamingową. W ofercie ich pod nazwą Viper Gaming możemy dostać słuchawki, myszkę i klawiaturę mechaniczną. Zapraszam Was do serii trzech odcinków, w której przedstawię Wam wszystkie te trzy produkty. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie słuchawki V360 Viper Gaming z systemem Surround 7.1. Zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Minimalistyczna konstrukcja Patriota to miła odmiana dla często wyolbrzymionej gamingowej estetyki. Nic tu nie jest przesadzone, a Viper w całości prezentują się bardzo estetycznie. Headset utrzymany jest w czarnej kolorystyce z dodatkami czerwonymi, takimi jak logo, pleciony przewód i chociażby czerwone podświetlenie LED, które włączamy za pomocą jednego przełącznika. Wszystkie detale na słuchawkach prezentują się wyjątkowo dobrze. W muszlach o kształcie trapezu znajdują się 40 mm przetworniki wspierane dodatkowymi 30 mm przetwornikami odpowiedzialnymi za bas. Mają one odwzorowywać pracę subwoofera. Także w każdej z muszli znajdują się po dwa zestawy przetworników. Patriot w swojej konstrukcji wykorzystał pady pokryte siateczką mesh dla ułatwienia przepływu powietrza. W praktyce i tak bywa ciepło. Wysuwany pas, który tworzy system regulacji dopasowujący się do kształtu głowy, wykonany jest z ekoskóry. Wewnątrz znajdują się dwa plastikowe pasy, po których sunie cała konstrukcja. Podwójny elastyczny pałąk mocno dociska muszlę do głowy użytkownika, więc osoby, które mają okulary, mogą odczuwać dyskomfort od docisku. Wszystkie przełączniki, jak i rolki do obsługi samych słuchawek umieszczono w tylnej części lewej muszli. Jeden z przełączników uruchamia system Ultra Bass Response, w skrócie UBR, którego zadaniem jest znaczące podbijanie tonów niskich. Kolejny przełącznik włącza lub wyłącza podświetlenie, a za pomocą rolki regulujemy głośność w słuchawkach. Przewód jest bardzo elastyczny i pokryty został nylonowym oplotem w kolorystyce czarno-czerwonej. Na jego końcu jest wtyczka USB, za pomocą której łączymy się bezpośrednio z komputerem. Została ona pozłacana z zewnątrz, jak i na stykach wewnątrz.
Zaletą tego rozwiązania to brak większości zakłóceń, a w szczególności przy mikrofonie. Same słuchawki zostały wyposażone w dodatkowy detal, który bardzo mi się podoba. To rzepowy pasek, dzięki któremu możemy regulować długość przewodu, jak i też utrzymać całość w porządku, spinając cały przewód z sobą. Do słuchawek producent dołożył również pokrowiec w formie czarnego worka z logiem. Pomaga on zabezpieczyć słuchawki podczas transportu, jak i przechowywania. Sam dźwięk jest wyraźny, choć podczas grania słuchawek tworzy się efekt podobny jak przy echo. Odczuwanie dźwięku w mojej opinii to bardzo subiektywna kwestia i myślę, że musicie na to brać poprawkę. Oczekiwałem jednak, że podczas uruchomienia systemu UBR bas będzie głębszy, pełniejszy, a w efekcie czego w trakcie odsłuchu niektórych utworów słuchawki wprawiały się w wibracje. Wrażenie było podobne, jakbyśmy sobie przyłożyli dwa telefony komórkowe do głowy. Nie było to zbyt przyjemne doświadczenie. Całość jednak jest udana, biorąc pod uwagę cenę, za którą je nabywamy. Wiele będzie zależało od preferencji, kształtu głowy, jak i też wielkości uszu. Jestem bardzo zainteresowany nową linią Patriota i ciekaw jestem, jakie inne słuchawki pokaże Patriot w najbliższej przyszłości.
Słuchawki te to bardzo elastyczna konstrukcja, którą dopasujemy praktycznie do każdej głowy. To, co rzuca się w oczy, to bardzo szeroki pas do regulacji na samej głowie. Jest on dość elastyczny, z tym, że muszę zaznaczyć jedną podstawową rzecz. Jak w części centralnej naciskamy, rzeczywiście elastyczność tutaj jest bardzo fajnie rozłożona. Natomiast w sytuacji, kiedy punkty oparcia są na głowie, niestety występuje pewne tarcie, które doprowadza do tego, że pas podciąga całe słuchawki z głowy. Muszla tych słuchawek to konstrukcja półotwarta. Dzięki temu słyszymy otoczenie, w którym się znajdujemy, przez co nasza scena akustyczna ulega znacznemu powiększeniu. Mikrofon jest regulowany tylko w jednym zakresie i po jego obniżeniu następuje automatyczna aktywacja. Także słuchawki Patriot V360 prezentują się naprawdę całkiem nieźle. Pod względem samego wykonania za tą cenę prezentują się one naprawdę bardzo korzystnie. Sam komfort użytkowania tego produktu, jeżeli chodzi o pas i jego dostosowanie do głowy, to jest żaden problem i jest on naprawdę dość wygodny. Aczkolwiek sam docisk, o którym wspomniałem, jest na tyle mocny, że odczuwałem słuchawki podczas korzystania z nich przy moich okularach. Same słuchawki na głowie
Prezentują się tak. No ja cały czas odczuwam ten efekt podciągania samych muszli względem moich uszu. No i też mikrofon opadający podczas jego obniżenia następuje jego aktywacja. Niestety tutaj nie mamy żadnego zakresu możliwości jego ustawienia, ale sam dźwięk słyszycie, myślę, że on jest całkowicie przyzwoity, jak za ten zakres cenowy. Także Patriot V360, propozycja od Viper Gaming. Myślę, że jest to produkt, którym warto się zainteresować i myślę, że warto śledzić nową linię gamingową Patriota. W tym odcinku to tyle. Zapraszam Was na kolejne, w których zobaczycie klawiaturę i myszkę, którą mogliście zobaczyć częściowo dzisiaj. Także zapraszam Was na najbliższe odcinki. Trzymajcie się. Mówił dla Was Kendo. Życzę Wam udanego wieczoru, bądź też dobrego dnia.